Druhu zastępowy. Kiedy naczelnego skauta świata, Lorda Baden-Powella, zapytano, kim chciałby być, gdyby mógł jeszcze wybierać w ruchu skautowym. Odpowiedział oczywiście zastępowym, bo jest to czas, kiedy jest się prawdziwym wodzem, kiedy można poczuć z jednej strony potęgę bycia harcerzem, skautem, potęgę ducha, potęgę siły ducha, a z drugiej strony jest to moment, kiedy ma się wokół siebie swoich najwierniejszych, najlepszych przyjaciół. I taka jest pozycja zastępowego. Wódz i przyjaciel, stojący na czele grupy najbliższych sobie kumpli. E, czy to trudno być zastępowym? Łatwo i trudno. Łatwo dlatego, że niesie nas entuzjazm. Trudno dlatego, że zastępowy dla tych swoich chłopaków w zastępie musi być kimś szczególnym. Musi umieć robić to, co, to czego wymaga się od zastępowego. Musi mieć wiedzę, musi mieć doświadczenie. Mam nadzieję, że nasza książka Harcerstwo to gra będzie takim rodzajem podpowiedzi, pomocy. Napisałem w tej książce wszystko to, co sam chciałbym usłyszeć wtedy, kiedy jeszcze byłem zastępowym. Tak traktujcie tę książkę jako próbę podpowiedzi, porady od starszego kolegi, od starszego kolegi zastępowego, bo również byłem kiedyś zastępowym.